Dzień dobry kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy, co to są emocje. Emocje jest to stan, który jest wywołany poprzez różne wydarzenia. Emocje możemy mieć dobre oczywiście oraz złe. Te dobre są oczywiście związane z dobrymi wydarzeniami, czyli ktoś nas zauważył, zrobił coś dla nas miłego, coś fajnego się stało i ten stan wprowadza nas w taki dobry nastrój, który powoduje, że się uśmiechamy, jesteśmy zadowoleni, czujemy się widziani, zauważeni. Czasem to uczucie wywołuje w nas taką siłę, że możemy przenosić góry i z tymi emocjami sobie doskonale radzimy. Nawet w sumie nie musimy sobie z nimi radzić, ponieważ jest nam z nimi dobrze i czujemy się po prostu super. Natomiast co z tymi złymi emocjami, które są w nas wywołane? Bardzo często potrafią zachwiać nami, naszym poczuciem wartości, wprowadzają nas w taki stan obniżenia naszego nastroju. Nikt nigdy nas nie uczył tak naprawdę, jak mamy sobie pomóc, odczuwając złe emocje. Jak my mamy je przerobić? Jak my mamy je pokonać? Nie uczono nas tego w domu, nie uczono nas tego w szkole, tak? Często słyszeliśmy, że mamy sobie dać spokój, że mamy muchy w nosie, tak? Ale w sumie to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że nie potrafimy tak naprawdę bezinteresownie przyjąć nawet najmniejszej krytyki. Mimo że mówimy, że nas to nie obchodzi, kiedy ktoś nam zwraca uwagę, że coś mu się nie podoba, to i tak coś nas tam gdzieś zakłuje w serduszku. Czy poczujemy się choćby troszkę urażeni. My też mówiąc komuś, że coś nam się nie podoba, narażamy siebie na niezrozumienie. I tak naprawdę nikt nie potrafi bezinteresownie stanąć koło jakiejś uwagi i powiedzieć: ok, tobie się to nie podoba, ale ja czuję inaczej. Bo i tak każdy w tym momencie czuje taką lekką złość, wrogość, że nie mówimy jednym językiem, a przecież każdy ma prawo mieć odmienne zdanie. Ja tu teraz mówię o takich emocjach lekkich, które gdzieś tam obniżą nasz stan. Teraz pytanie takie, co z tymi emocjami ciężkimi, kiedy przeżywamy jakieś traumy, takie bardzo mocne życiowe zdarzenia. Na przykład ktoś jest wyzywany, ktoś padł ofiarą przemocy, ktoś odchodzi od nas i tu mówimy w aspekcie takiego odejścia partnera, partnerki, czy osoby, która odchodzi na tamten świat i musimy się z nią pożegnać, czy nawet w aspekcie porzuconych dzieci.
Tak, to są złe też emocje i to są traumatyczne emocje wywołane przez osoby, przez wydarzenia, przez różne sytuacje, które nas dotknęły i one wywołują konflikty związane właśnie z tymi wydarzeniami i nie potrafimy sobie z tym poradzić. Bardzo często jest tak, że szufladkujemy je w sobie, one obniżają nasz nastrój, źle się czujemy i to jest to, co już wspomniałam tak naprawdę wcześniej. Nikt nigdy nie nauczył nas, jak sobie radzić z tymi emocjami, czy to rodzice, czy to szkoła. Za każdym razem one są gdzieś zduszone i nie potrafimy ich przerobić. W totalnej biologii o takich emocjach mówimy jak o konfliktach, czyli takich złych emocjach, tak, które gdzieś tam w życiu się podziały, związanymi z danymi osobami i sytuacjami. Jeżeli nie przerobimy tych konfliktów, to w przyszłości grozi nam choroba. Zachoruje jeden organ albo kilka organów, które odpowiadają za dane emocje i za dane wydarzenia. I to tak naprawdę jest udowodnione, powiem Wam. Ja te tematy przerabiam już od kilku lat. I każdy przypadek, który przerobiłam, czy to na sobie, czy na moich klientach, idealnie się sprawdza. Stąd wiem, że w jakiejś emocji, jakimś wydarzeniu pojawia się jakaś choroba u danej osoby. To znaczy nie wiem dokładnie, co się stało, tak? Co się wydarzyło, ale mogę tą osobę nakierować, uświadomić ją, kto lub jakie wydarzenie i jaka nieprzepracowana reakcja tej osoby wywołała daną chorobę. Jako terapeuta uczestniczyłam przez 1,5 roku w różnych szkoleniach. Nauczyłam się, jak pomóc przepracowywać te emocje. To był naprawdę ogrom mojej pracy, jaki wykonałam również sama ze sobą. Tak, ja jestem terapeutą, ale ja też mam emocje i od dziecka różnie odbieram świat i wydarzenia. I uzdrowienie przez uświadomienie jest wspaniałym narzędziem i przekonałam się o tym sama na sobie. Czasem wystarczy, aby komuś tylko uzmysłowić daną sytuację, która się wydarzyła, a czasami trzeba więcej pracy wykonać, trzeba przepracować. I my mamy tutaj w totalnej biologii i w radykalnym wybaczaniu bardzo dużo narzędzi do wykorzystania. Nazywam się Dominika Hawryluk, jestem konsultantką totalnej biologii i trenerką radykalnego wybaczania. Powiedz mi, co Cię boli, a ja Ci powiem dlaczego.